Hej, wyobraźcie sobie, że macie supermoce i właśnie zaczynacie swoją wielką przygodę. Trzymając w rękach magiczne piloty do sterowania swoimi ulubionymi samochodami zabawkowymi, wasz pokój zamienia się w pole wyścigowe pełne kolorowych przeszkód i niesamowitych torów. Ale coś niezwykłego zaraz się wydarzy. Nagle wasze magiczne piloty zaczynają świecić i migotać. Wszystkie samochody zaczynają drżeć i wydawać dziwne dźwięki. Wami otwiera się portal, a wy razem z waszymi autami przenosicie się do tajemniczego świata prawdziwych wyścigów. Witamy na niesamowitym placu zabaw dla samochodów. Tu Fisher, Zielony, Boom, Dog i Czerwony Szalec ożywają i są gotowi do startu w wyjątkowych zawodach. Fisher. Fisher jest szybki jak rakieta na rollercoasterze. Mistrz precyzji i elegancji w jednym. Brawo! Powietrze wstrzymane. Serca biją szybciej. Zmierzając ku największemu parkurkowi na torze. Spójrzcie, jak przygotowuje się do skoku. I leci! Co za niesamowity skok! Ten gigant unosi się w powietrzu niby potężny ptak drapieżny. To jakby zobaczyć latającego hipopotama. Coś, czego nie można przegapić. Co prawie jakby tańczył z grawitacją. Co za ruchy! Fisher pokazuje, że w każdym wyścigu liczy się odwaga. Czy wiecie, że jego koła mają aż metr siedemdziesiąt średnicy? Patrzcie na Fishera, jak mknie po torze. To prawdziwy rycerz w stalowej zbroi. Fisher chyba próbuje zostać znokautowany przez swoich wrogów morskich. To prawdziwy tytan. Spójrzcie na jego perfekcyjne lądowanie. On nigdy się nie poddaje. Jego siła i determinacja są inspirujące. Wiatr w żagle i lecimy! Tak, to jest skok! Ale nie poddaje się jak na razie. Fisher znów na prowadzeniu. Czy wiecie, że Monster Trucki mogą ważyć nawet pięć ton?
Ostatnie sekundy Fischera. I niestety awaria. Czas na zielonego. Zapomniałem wam dodać, że w tym pokoju marzeń, w którym siedzicie, u nas, w naszym pokoju jest miejsce nawet dla jednej dziewczynki, która steruje pojazdem zielonym. To ona właśnie startuje jak zielona błyskawica. Proszę spojrzeć na to przyspieszenie. Czy wiecie, że Monster Trucki mają specjalne wzmacniane ramy, żeby wytrzymać takie obciążenia? Zielony to prawdziwy gigant wśród Monster Trucków. Silniki w Monster Truckach są bardzo silne, mają od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy koni mechanicznych, co jest wystarczające, żeby rozpędzić je do dużych prędkości i wykonywać niesamowite skoki. Publiczność oszalała z radości. To prawie jakby miał sprężynę zamiast nóg. Co za skok! Zielony potrafi nie tylko szybko jeździć, ale i robić niesamowite akrobacje. Monster Trucki są bardzo wysokie, mogą mieć nawet cztery metry wysokości, czyli są wyższe niż większość samochodów, a nawet niektóre domy. Wygląda, jakby próbował dotknąć księżyca. Może zostanie astronautą? Zielony nabiera prędkości, powietrze wstrzymane, serca biją szybciej i leci! Co za niesamowity skok! Wiecie, na co zielonego stać. Nie traci ani chwili i zbliża się do kolejnych przeszkód. I znowu w powietrzu! To nie tylko jazda, to prawdziwy majstersztyk. Zielony wygląda, jakby miał na grawitację własne zdanie. Ląduje z gracją. Opony Monster Trucków są naprawdę ogromne. Każda opona ma ponad półtorej metra wysokości, czyli jest większa od niektórych dorosłych ludzi.
Monster Trucki są zbudowane z bardzo wytrzymałych materiałów, takich jak stal i aluminium, aby mogły wytrzymać wielkie skoki i trudne warunki podczas zawodów. Dziękujemy Ci, Zielony. Brawo! To było piękne. Następny przed Wami Bull. Bull rusza z miejsca jak torpeda. Proszę spojrzeć na to przyspieszenie. Bull jest szybki jak byk na arenie, ale znacznie cięższy. Waży tyle co kilka byków. Każdy skok jest pełen mocy, a lądowanie wygląda, jakby ważył tyle co balon z helem. Wyobraźcie sobie, że próbujecie posadzić byka na trampolinie. To by była dopiero sztuka. Bull pokazuje, że siła i determinacja to klucz do sukcesu. Kto zgadnie, ile waży ten potwór na kołach? Pokazuje, że wielkość ma znaczenie. Jego ogromne koła miażdżą każdą przeszkodę. To prawdziwy gladiator. Każdy wyścig to dla niego nowe wyzwanie, które zawsze podejmuje. Jego siła i precyzja są nie do pokonania. Znów stoi na czele. Bull to jak byk na kółkach, tylko bez rogów. Ale i tak jest strasznie dziki.
Mam więcej energii niż byk na arenie. Może by tak zwolnić na chwilę? Dziękujemy ci, Ból. Następny Dogi. Proszę spojrzeć na przyspieszenie Dogiego. Jest szybki jak sprinter na zawodach, ale o wiele bardziej przyjacielski. Już pierwsze pagórki przed nim. Ups, coś na drodze mu wyskoczyło. Czy ktoś po sobie nie posprzątał? Dogi radzi sobie bez problemu z przeszkodą bardzo poważną na swojej drodze. Pamiętajcie, zawsze bądźcie odważni, jak te monster trucki. Marzenia się spełniają. Och, chyba zgłodniał.
Jego zawieszenie wytrzymuje nawet najcięższe lądowania.
Dogi, nie wracaj po kiełbaskę, bo stracisz na czasie. Dla porównania, Monster Trucki ważą tyle, co pięć normalnych samochodów osobowych. Tak, to jest piękny skok Dogiego. Wygląda, jakby próbował złapać chmurki. To jest dobry piesek. Leci.
Cały czas z uśmiechem. Już widać język na brodzie, ale nie poddaje się. Tak. Widownia szaleje, a Dogi merda ogonkiem do wszystkich. I z potężną mocą w kolejne górki wskakuje jak sprężyna. Zawsze jest gotowy do zabawy. To prawdziwy gladiator. Każdy wyścig to dla niego nowe wyzwanie, które zawsze podejmuje. Czy wiecie, że potrafi wyskoczyć nawet na wysokość do dziesięciu metrów? Dziękujemy Ci, Dogi. Teraz czas na czerwonego szaleja. Przed Wami czerwony szalej, sterowany przez młodego chłopca. Nasz młody kierowca to prawdziwy mistrz za kierownicą. Król skoków i władca toru. Nie ma sobie równych. Ląduje miękko jak kot na poduszce. Co za gracja! Koty zawsze lądują na cztery łapy, a nasz trak ląduje równie miękko. Każdy jego ruch jest przemyślany i precyzyjny. Brawo! To prawdziwy kangur w świecie monster trucków. Czerwony szalej to demon prędkości. To niepowstrzymana siła, jego silnik ryczy jak lew na wolności. Kto zgadnie, ile może przeskoczyć w powietrzu? Wiecie, że jego kierowca trenował latami, żeby osiągnąć taki poziom? Jego akrobacje są jak z innej planety.
Czerwony Szalej. Zwycięzca serc publiczności. Nasz niepowtarzalny bohater. Dziękujemy Ci, Czerwony Szaleju, za tę chwilę emocji i adrenaliny. A my żegnamy się z Wami i do następnego wyścigu. Wrum!